Filipson, jeśli nagrywam odcinek z Brawl Stars, oczywiście z oceniania kont widzów, więc żeby, żebyście oce- żebym oceniał wasze konta, musicie napisać swój nick, a jeszcze, jeszcze musicie zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka, no i napisać swój nick, swój klub i swoje miejsce w klubie, więc idziemy do pierwszego widza. A więc pierwszym widzem jest Mikołaj. Pozdrawiam Cię, Mikołaj. Ma dwadzieścia tysięcy pucharków i wszystkie postacie, o dziwo. Nie wiem jak. Tylko troszkę małe rangi ma. Nie powiem, że nie, bo najwyższa ranga to dwudziesta trzecia. No, ym, hmm. Ocenkę bym dał taką sześć na dziesięć. A więc kolejnym widzem niestety nie mogę go znaleźć, bo jak piszę niebieski sześć sześć, jak widzicie tutaj, to nic nie wyskakuje, a nawet jak niebiesk. Oj, nie to. <laughs> No patrzcie, niebiesk sześć sześć, niebiesk. <laughs> Jezus Maria. No, nie wierzę. Czekajcie. Niebiesk sześć sześć, siup. I nic nie mam, nie wiem. I D napisz klanu. I widzowie, to powinien być przykład po prostu. No zobaczcie, pięknie nie, nick napisał, jeszcze I D klanu i jakie miejsce w klubie. No przecież to się szanuje. Pozdrawiam cię, Aki. No dobra, więc ym, trzydzieści tysięcy pucharków prawie, dużo nawet. Ym, dwudziesta pasa, gites, bardzo gites. Ym, uhu, hu, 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 dużo dwudziestych piątek, pięć nawet i dwudziestka szóstka i dwudziestka siódemka i dwudziestka szóstka. Najgorsza ranga, piętnasta jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze, więc ja bym tak dał ocenę osiem na dziesięć. No i mówiłem widzowie, żebyście ten, ym, no po prostu brali przykład od takiego, no bo on napisał I D i tutaj znowu kolejnego widza nie mogę znaleźć, który ma klub Monkey King, więc napisz I D klanu, więc no niestety taki szybki film, niestety. A nie, jeszcze jest jeden, a jeszcze jest jednak jeden widz, widzowie. Przepraszam, jeszcze jeden widz. Jeszcze. No i kolejną osobą jest dzieciak. Nie wiem, jak na ciebie mówić. Może Wojtek. Kolejną osobą jest Wojtek. <laughs> No, widzę, że tutaj ulubiony zadymiarz to Leon, a ma w ikonie Spike'a. Okej.
Ym, najwyższa liga solo, drugie złoto, dwa złoto, jak to zwał, tak zwał. Ym, cztery ten, dwudziestki piątki, najgorsza ranga to czternasta, ale jest i tak bardzo dobrze, bo to jest blisko piętnastej i nie ma jakoś dużo pucharków do piętnastej. Więc za te pucharki, za wszystkie zadymiarze takie dziewięć czy dziewięć i pół. Hmm, dziewięć i ćwierć. A więc tym akcentem kończymy ten filmik, więc... O kurde. Spokojnie, spokojnie. Nie pytajcie, dlaczego kurde. Widzicie tutaj o wiele ten, pomyliły mi się zadymiarze. Ym, nie widzieliście dwudziestej piątej rangi na Edgarze, co nie? Nie widzieliście, no, no, nie widzieliście. To, to było ten, z widy, z widy, no, z widy. No, więc tym akcentem kończymy ten film, więc widzowie, do następnego odcinka, widzowie. No! Shelly Sigma.